Cześć! Dzisiaj zagramy w Talking Janusza, czyli jak to juniorski nazywa, Talking Juan. Juan, czy jak się to tam wymawia. Zobaczcie, jakie on ma ślepia. No niby to ma być straszne, a jest bardzo śmieszne. Takie gałki wyszły mu. Chyba długo nie spał, tak mi się wydaje. Słuchajcie, zostawcie lajka. On chyba nie śpi. Patrzcie, co te źrenice robią. Uuu, ziup, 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 ziup. Ale zęby i uśmiech to masz taki szczery. Słuchajcie, tylko czemu on ca- cały czas robi taki, taki wytrzeszcz? Ja nie rozumiem tego i chyba za dużo gra na komputerze. Pamiętajcie, nie grajcie tyle na komputerze, nie spędzajcie tyle czasu przed telewizorem, bo skończycie z takimi oczami. Mówię wam, trust me, true story. Dobra, musimy go nakarmić. E, Za bardzo nie mam pieniędzy. Chociaż te jaszczurki zje plus jakieś tam te, no fajne rzeczy je. No ta mysz to... O, to już jest coś lepszego, tylko że my potrzebujemy e, zagrać w jakąś gierkę. Umyjemy trochę go, proszę bardzo. Zagramy w jakieś gry, żeby zrobić sobie <laughs> tutaj pieniądze, tak? <coughs> El Yate. Jesus Christ, El Yate. Też te, tego to jeszcze nie było. Ale to ja jeszcze chcę zagrać te El Yate. To jest chyba gra, no, słuchajcie, hiszpańska, tak mi się wydaje. No Juan, Juan, Enrique, o Jezu, no nie, no siedem monet to jest bardzo mało, ja chcę jeszcze więcej. Musimy nazbierać na tą kanapkę przede wszystkim. Mam nadzieję, że się uda. O, tu już jest poziom w ogóle trudniejszy, bo jest więcej tych skał, są podwójne i to tak koło siebie, więc y, to nie jest nic, nic dobrego. No ale spokojnie, myślę, że pobiję tu swój rekord i będziemy w stanie go nakarmić jakąś kanapką albo czymś takim e, dobrym, nie? Niech będzie jadł karaluchów, czy jakichś robaków, jakiś tam czegoś, fuj. Chociaż yy, tak szczerze mówiąc, ludzie tam w Azji jedzą takie świerszcze i te rzeczy smażone, do, przyprawione dobrze, e, więc no, co kto lubi. <coughs> Francuzi jedzą znowu ślimaki, nie? No ale to są takie specjalne. Więc no, o kurka, ale jest trudniej. Patrzcie, ciekawe czy dobiję do setki, jak myślicie. O kurka, ej. Jestem chyba dobry w tę grę, nie? Talking Juan dał mi, Janusz mi dał moc, słuchajcie. Także jest dobrze. Może się uda sto, sto monet uzbierać. To by było naprawdę kozacko. Ta gra się idealnie do tego nadaje. A, prawie, już, już się nie dało. Nie no, czterdzieści dwie monety. Mamy w sumie, słuchajcie, czterdzieści osiem monet. To możemy mu dać tą kanapkę, nie wiem, i mleko. Niech sobie poje, proszę bardzo. No i... I wszystko na maksa. No nie, jeszcze musi się tutaj przespać, słuchajcie. Jezu, jak on śpi. <coughs> Co tu się dzieje? Jesus Christ. No dobra, tu już nie za bardzo nie ma co robić. Ja nie będę na siłę przedłużał tego odcinka. Jak chcecie więcej, to dajcie znać.